Powróciłem do piekła. Dla ciebie.
Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika z gry Diablo cztery. Ołtarze Lilit. Znajdujemy się w suchych stepach. Dokładna miejscówka to Dzikie Skarpy. No i tu, w tym miejscu, już wam pokazuję na mapie, jak to wygląda, znajduje się ołtarz do zdobycia. Gdzieś mniej więcej tutaj. Jest on dosyć fajnie ukryty, więc można go pominąć, nie? Jeszcze pokażę wam na mapie. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że poradnik przydatny. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się. Hej!